Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo gorąco i dzisiaj Was zapraszam na recenzję. Będę mówiła na temat bazy z firmy HEAN. Nie wiem, jak to dokładnie się wymawia. Niektóre dziewczyny mnie poprawiają, że się wymawia HEAN, HEAN. Ja się przyzwyczaiłam i dla mnie to jest po prostu HEAN. I baza nazywa się Stay On Eyeshadow Base, a dokładnie tak, i ona tutaj ma sześć gram, jak wiecie, a jak nie wiecie, ja dostałam bazę, ogólnie kilka kosmetyków z firmy właśnie HEAN do przetestowania i tutaj oczywiście z góry dziękuję właśnie firmie HEAN, że uraczyła mnie tak wspaniałymi kosmetykami i dzisiaj właśnie chciałam Wam powiedzieć kilka słów na temat tej bazy, która okazała się naprawdę bardzo fajną bazą. Baza w normalnej cenie standardowej kosztuje jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć bądź dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz nie jestem pewna, tu na pewno będzie poprawiona cena. I oczywiście możemy dostać kosmetyki firmy HEAN na stronie internetowej tej właśnie firmy, bądź też w jakichś tam osiedlowych drogerii, drogeriach. Ja niestety takich drogerii nie, nie mam w pobliżu tutaj swojego miejsca zamieszkania, bardzo żałuję, no niestety zostaje tylko i wyłącznie <clears throat> przez internet zamawianie, co no jak dla mnie, na mojej, dla mojej osoby jest to strasznie uciążliwe, ale dobrze, nie o tym mowa. I jeśli chodzi o bazę, może najpierw takie techniczne sprawy. Jak widzicie, połamało mi się tutaj wieczko, spadła mi, oczywiście moja, tylko i wyłącznie moja wina. I tak jak mówiłam, baza ma sześć gram i ona jest w postaci takiej kremowej, naprawdę bardzo kremowej. Jak widzicie, zużycie jest mniej więcej takie, taki już dołek e, zrobiłam. I baza ma kolor różowy z takimi delikatnymi refleksami właśnie mocniejszego różu, co nie jest praktycznie w ogóle widoczne na powiece. I tak jak mówię, baza jest bardzo kremowa, bardzo fajnie się rozciera na powiece, bardzo ładnie się wchłania. Jak wiecie, ja lubię bazę z firmy Kobo, tyle że dla mnie w tamtej bazie dużym minusem właśnie jest współpraca z tamtą bazą. Z tego też względu, że baza z Kobo ściera mi podkład, ściera mi puder i to takie e, wygląda, jakby to się ważyło na tym oku, na tej powiece i to jest no takie nie, nie, niezbyt ładnie wyglądające po prostu. Z tą bazą nie mam takiego problemu, baza ładnie się rozciera, baza ładnie się wchłania, e, nie pozostawia żadnych tam jakichś plam, żadnych takich śladów, e, nie zasycha, nie robi żadnej tam skorupy, fajnie jak masełko po prostu na chlebku rozsmarowujemy. I jeśli chodzi o tą bazę, ta baza akurat podbija kolor i e, ja mam tutaj, zrobiłam sobie specjalnie właśnie, to jest jeden i ten sam cień, jak widzicie tutaj jest bez bazy, tutaj jest z bazą, także delikatnie podbija cienie. Ja wiem, że niektóre dziewczyny bardzo to lubią, ale niektórym dziewczynom to przeszkadza. E, ja jestem osobą, która po prostu no nie jest wsioryba, czy podbija, czy nie podbija, dla mnie to jest obojętne, ja ani nie jestem na tak, ani nie jestem na nie. E, tyle, że mówię, że baza, akurat ta baza podbija cienie. E, I oczywiście tutaj główny element, główna, e, główny efekt, jaki ma dawać e, baza, utrzymanie cieni. U mnie na moich powiekach, na moich oczach, ja mam normalne, zwykłe powieki, żadne tłuste, nic kompletnie, tyle, że mam delikatnie opadającą powiekę. E, ta baza utrzymuje cienie tak jak baza z Kobo, czyli od rana do wieczora, do zmywania makijażu, nic się nie dzieje z cieniami, cienie nie rozmazują się, cienie się nie zbierają w załamaniach, cienie się nie rolują i przy nakładaniu właśnie cieni na Na powiekę nie ma żadnego problemu, żeby one się, nie wiem, rolowały albo w jednym miejscu tak skupiały. Nic z tych rzeczy się nie dzieje. Fantastyczna współpraca, fantastyczny efekt na, na oko i tak jak mówię, te kolory są takie bardziej intensywne i utrzymanie cieni, tak jak mówię, od rana do wieczora. E, ja mm, troszeczkę się wstrzymałam, bo chciałam wcześniej robić tą recenzję, bo ogólnie jestem osobą, e, u której kosmetyki jak się sprawdzą za mm, pierwszymi razami, tak już pozostaje, a jak na przykład coś mi się nie sprawdzi, to już bardzo ciężko jest mnie przekonać do tej rzeczy. Tak było z bazą z firmy Ingrid, która mi się niestety nie sprawdziła, która do tej pory, tak jak mówiłam, utrzymuje pięć sześć godzin, niestety później cienie się zbierają w załamaniu. Tak z tą bazą nie mam takiego problemu, jest ona bardzo podobna do bazy z Kobo, tyle że tak jak mówię, współpraca jest o wiele lepsza, o wiele bardziej taka, jak to się mówi, udana. I to pudełeczko, to tutaj ten słoiczek jest lepszy z tego względu, że jest większy i nie ma problemu z wydobywaniem, tak jak baza Kobo jest taka malutka i niestety jak ktoś ma tipsy, to już jest po prostu tragedią wydobyć. Tutaj nie ma takiego problemu, bo jak widzicie, no palec wejdzie nawet trzy, jakby ktoś się uparł. No i to chyba by było tyle. Tak mi się wydaje, że powiedziałam, co chciałam powiedzieć na temat tej bazy. Jeśli macie oczywiście jakieś pytania, możecie mi zadawać, ale tak jak mówię, naprawdę baza mi się sprawdziła i to nie jest e, tylko i wyłącznie e, reklama tutaj tej firmy, że ja dostałam kosmetyki za darmo i ja nie wiem, wciskam Wam kity trzy po trzy, plotę, żeby po prostu Was przekonać. Nie, absolutnie nie. E, ja czekałam na tą bazę, taką miałam cichutką nadzieję, że firma mi podaruje tą bazę i tak też się stało i tak jak Wam mówię, baza się świetnie u mnie sprawdziła. E, ja tylko i wyłącznie ją na razie używam. E, Kobo podarowałam mojej mamie, moja mama lubi bardzo Kobo, to sobie ją używa, a niestety baza z firmy Ingrid tak sobie leży tam sporadycznie, czasami ją nałożę, ale no już praktycznie w ogóle, bo niestety mi się nie sprawdziła. Także to nie jest żadna reklama, to jest moja tylko i wyłącznie szczera recenzja dla Was i ja Wam powiem, że baza fantastycznie się sprawdziła i ja ją gorąco polecam. No i to by było tyle, kochani. Jak macie jakieś oczywiście pytania, e, zadawajcie śmiało, nie krępujcie się. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, buziaczki, pa pa.